W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prośmy naszego Zbawiciela, aby pobłogosławił ten nagrobek, który wznieśliśmy na grobie Jego służebnicy Krystyny. Błagajmy, by miłosierny Pan w swym nieskończonym miłosierdziu naszą siostrę obdarzył łaską życia wiecznego, a tych, którzy opłakują jej śmierć, by dał pociechę serca i umocnienie wiary. Panie Jezu Chryste, Ty własną śmiercią zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez swoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie. Pobłogosław ten nagrobek, który postawiliśmy na chrześcijańskim grobie, a ciało pod nim złożone wskrześ do życia chwale, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błagajmy też Chrystusa, aby pobłogosławił te kwiaty, lampki, które stawiamy na grobie naszej siostry Krystyny, jako symbol naszej wiernej miłości, pamięci. Prośmy też Zbawiciela, który na krzyżu ofiarował się Ojcu za zbawienie wszystkich ludzi, aby przyjął nasze modlitwy za naszą siostrę. Ty, Chryste, chciałeś pocieszać ludzi opłakujących śmierć swoich bliskich. Obiecałeś, że każdy, kto wierzy w Ciebie, choćby umarł, żyć będzie. Dlatego wejrzyj na nas, którzy modlimy się za duszę świętej pamięci Krystyny, która odeszła do wieczności. Pobłogosław te kwiaty, które złożyliśmy na jej grobie, jako znak łączącej nas miłości i wdzięczności za dobro, które spełniła na ziemi. Pobłogosław lampki i znicze, które zapaliliśmy jako symbol naszej modlitwy o dopuszczenie jej do wiecznej światłości. Spraw, niech te świeże kwiaty i płonące światło przypomną wszystkim nawiedzającym jej grób, że wierzymy w spotkanie z nią w radości i światłości bez końca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Amen. No.